5, 4, 3, 2, 1, start. 100. Beczka od prawej. 130. 4 prawy plus. 60. 4 prawy, 60. Za szczytem 80. Szykana od lewej. 110. 3 prawy dłuższy plus. 70. Szykana od lewej. Przechodzi 5 lewy. 70. 2 prawy minus do 4 prawy. 50 szykana od prawej. 220. Szykana od lewej. 150. 5 lewy. Przechodzi 1 lewy zać. Przechodzi 5 prawy. 200. 2 lewy. 130. 2 prawy plus. 120. 5 prawy, schamuj, szykana od lewej. 50. 5 lewy plus, 20, 2 lewy. 70, 2 lewy. 110. 6 prawy dłuższy, schamuj, 20, szykana od prawej. Przechodzi 5 lewy meta.